Przede wszystkim przepraszam, że nie będzie tu Kasi Walterskiej, która miała być pierwotnie, ale niestety miała bardzo poważną sprawę osobistą i ją musiałem w ostatniej chwili zastąpić. Mam nadzieję, że zrobię, zrobię to równie dobrze i godnie. Mam Kasi przygotowane notatki, więc spróbujemy jakoś bez jej obecności te dwadzieścia pięć minut podyskutować. Więc pierwsza kwestia, która się nasuwa w tym temacie, w temacie różnorodności. Dlaczego ona jest tak ważna? Jaki ona ma wpływ na, na rynek, na, na społeczeństwo ogólnie, szczególnie na starzejące się społeczeństwo? Państwa zdaniem.
Ja może ja rozpocznę, ze względu na to, że no miałam tą przyjemność i okazję współtworzyć zasady dobrych praktyk, kiedy jeszcze byłam w zarządzie giełdy i było to jedenaście lat temu i to były pierwsze zapisy jeszcze w postaci rekomendacji, kiedy zaproponowaliśmy spółkom temat różnorodności w, w komponowaniu składów rad nadzorczych i zarządów. I nie było to proste, a wtedy upatrywaliśmy, że jest to absolutna wartość, dla wartość nie tylko dla oczywiście samej spółki, dla pracowników, ale również dla całej gospodarki, ponieważ według nas to różnorodność, to innowacyjność, to rozwój, to dawanie szans wszystkim, mimo że skupialiśmy się wtedy jeszcze tylko i wyłącznie na tej płci, prawda, żeby było jak najwięcej kobiet w, w zespołach, w organach zarządczych. I cieszę się, że ten temat jest kontynuowany i mimo że na początku bardzo wiele spółek uważało i inwestorów, nie tylko spółek, ale inwestorów, że jest to jedna z zasad najmniej istotnych w zasadach dobrych praktyk, to po jedenastu latach widzimy, że oprócz tego, że jest to kontynuowane, to są te zasady zmieniane, są już przez spółki i przez inwestorów zupełnie inaczej traktowane, widzą w tym absolutną wartość, potencjał i trudno w ogóle teraz sobie wyobrazić, aby ignorować to, co niesie za sobą różnorodność, czyli to, co powiedziałam, innowacyjność, rozwój i dawanie wszystkim równych szans. To jest olbrzymi potencjał, bo przecież Tu już nie mówię tylko w tej chwili o innych aspektach, bo w Polsce mówimy przede wszystkim skupiamy się na płci, bo ta płeć, czyli kobiety są, jest tą grupą niedoreprezentowaną w organach zarządczych, ale przede wszystkim jak popatrzymy na statystyki, że pięćdziesiąt sześć procent absolwentów szkół wyższych to kobiety i dlaczego one mają być niedoreprezentowane we wszystkich branżach. W tej chwili tak się składa, że ja reprezentuję branżę poniekąd technologiczną i edukację. I jeśli chodzi o I T, tych kobiet jest zaledwie dwanaście procent. Więc robimy wszystko, żeby ta reprezentacja się zwiększyła, bo trudno sobie wyobrazić, aby jedna grupa społeczna, tak ważna, była tak bardzo niedoreprezentowana. Ja oczywiście nie chcę, mamy bardzo mało czasu, więc nie chcę tutaj rozwodzić się nad pełną definicją, bo mówimy tu akurat, jeśli chodzi o zasady dobrych praktyk spółek publicznych, to już padają konkretne liczby i raczej skupiamy się na niedoreprezentowaniu danej płci, ale wszyscy rozumiemy, że tak naprawdę nie chodzi tylko i wyłącznie o płeć, a przede wszystkim chodzi o doświadczenie, o wiek, o y, orientację seksualną. Praktycznie wszystko to, co nas różni, a powinno później poprzez realizowaną politykę różnorodności nas łączyć.
Dziękuję. Teraz poprosiłbym drugą stronę, czyli pana profesora. Może teraz męski punkt widzenia na ten temat.
Dzień dobry, dobry wieczór. Właśnie ja tu jestem jakby drugą stroną, ale chyba nie do końca jest to prawda. I tu popieram co najmniej dwie rzeczy, które pani Beata powiedziała. Znaczy, po pierwsze różnorodność, no rzeczywiście u nas mówi się, jeśli mówi się różnorodność, to mówi się przede wszystkim o płci. Na świecie to już nie tylko jest płeć, to są różne inne rzeczy, na przykład różnorodność etniczna, która może u nas ciut mniejszą rolę na, na razie przynajmniej odgrywa. To jest dalej różnorodność w sensie wykształcenia. Ja myślę przede wszystkim, że rodzaju wykształcenia. I tu taki prosty przykład. Ja reprezentuję, jeśli mogę tak powiedzieć, raczej pogląd branży finansowej bardziej z racji moich zainteresowań, ale myślę, że to też jest w innych spółkach, że czasem jest dobrze w polityce zatrudnienia wziąć właśnie pod uwagę osoby, które może nie są wielkimi specjalistami głębokimi z danego obszaru, tylko właśnie zatrudniać tych, którzy będą mieli ciut inny punkt widzenia, chociażby zatrudnianie dobrze wykształconych filozofów w firmach inwestycyjnych, którzy mogą wnieść tą dodatkową wartość, którą być może nie widzi osoba, która bardzo wąsko była wykształcona. Następne sprawy to jest właśnie, jeśli chodzi o, o tą różnorodność płciową. No jest trochę badań, ja jestem osobiście trochę przeciwnikiem parytetu. Znaczy deklaracji, że to ma być tyle i tyle procent, to powinna być pełna świadomość tego. To znaczy powinniśmy się czuć, że to jest nam potrzebne, natomiast dekretowanie konkretnej liczby no może jednak wywołać odrębny skutek, to może bardzo zniechęcać, później powiedzieć, że to jest zadekretowane, musimy to robić, a dlaczego?
Tutaj powiem, że, że jeśli chodzi o płeć w finansach, to takie dawne badania pokazują, czy pokazywały, ja nie wiem, czy to dalej jest aktualne, ale pokazywały na przykład, że kobiety charakteryzują się większą awersją do ryzyka, czyli przed podjęciem decyzji być może no, jest to dłuższy okres podjęcia decyzji, jest to większa ostrożność. No i bywały takie przykłady, że dzięki temu osiągano lepsze wyniki inwestycyjne. No nie generalizowałbym tego tak całkiem, natomiast warto to wziąć pod uwagę i warto przede wszystkim na etapie świadomościowym o tym mówić, tak, żeby to nie było narzucane z góry, że koniecznie musi być więcej kobiet, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych to jak Państwo wiecie, no to z kolei tak zwani Afroamerykanie, tak, że to też jeśli są dwie osoby starające się o ten sam, tą samą pozycję, no to należy preferować przede wszystkim osobę no, Afroamerykanina, co też może wywołać odmienne skutki. Natomiast jeśli wrócimy na chwilę do tych Stanów Zjednoczonych, no to tutaj nie trzeba długo dowodzić, że przecież to, że w Stanach była ta, czy jest różnorodność etniczna od wielu lat, bo przyjeżdżali emigranci z różnych krajów świata, spowodowało, że w pewnym momencie Stany stały się tą siłą napędową światowej gospodarki. Także myślę, że to jest bardzo ważne i że przede wszystkim moim zdaniem trzeba to świadomościowo kształtować poprzez mentoring, poprzez uświadamianie te, te, i zdefiniowanie, o jakie nam rodzaj różności chodzi. Ja bym powiedział na pewno płciowa, na pewno wykształcenie, na pewno wiek przecież, zatrudnianie osób, może to ja nie mówię, że dlatego, że jestem starszy niż inne osoby w tym panelu, ale osób starszych, które mają doświadczenie i które też mogą popatrzeć inaczej na pewien, na pewien problem biznesowy. To tak chyba na początek.
Dziękuję bardzo i teraz poproszę o głos panią dyrektor z, właśnie z firmy finansowej, z instytucji finansowej, yy, będącą głęboko, głęboko właśnie na rynku.
Dzień dobry. To ja bym popatrzyła na różnorodność jako podstawową zasadę inwestowania, tak? I każdy inwestor mówi o dywersyfikacji inwestycji czy aktywów i podobnie jest również, jeśli mówimy o różnorodności w firmach, tak? Jeżeli mamy powiedzmy grupę mężczyzn, którzy, którzy mają podobne pochodzenie, są w podobnym wieku, to tutaj szanse na dobre pomysły innowacyjne są mniejsze, jeżeli są w takiej homogenicznej grupie. Natomiast jeśli jesteśmy w grupie mieszanej, w, w różnym wieku, o różnym pochodzeniu, płci, tak, to, to rzeczywiście nasze, nasza innowacyjność zdecydowanie, zdecydowanie rośnie. Ale to, co ważne, myślę, też w organizacjach, tak jak patrzę przez pryzmat naszego banku i my też, jeśli mówimy o różnorodności, to patrzymy przez pryzmat pracownika, tak, czyli różnorodność w miejscu pracy, przez pryzmat klienta, czyli otwartość na, na klientów, na wszystkich, na wszystkie grupy klientów, czy działanie, działania społeczne przeciwdziałające wykluczeniu pewnym, pewnych grup społecznych. Ale też myśląc o różnorodności, podejmujemy również działania na rzecz klimatu, tak, i zrównoważonego rozwoju. To, co ważne i myślę, że też istotne dla, dla organizacji, które, które myślą o, o różnorodności poważnie, a, a myślę, że jest to temat coraz bardziej powszechny i, i, i potrzebny, to też taka struktura i ustrukturyzowanie, bo to różnorodność w naszym przypadku to jest, jeden, to jest zobowiązanie i przeciwdziałanie wykluczeniu, to jest zobowiązanie naszego banku, które jest elementem strategii C S R i zrównoważonego rozwoju, a to z kolei jest część strategii naszego banku. Więc to jest strategiczny element, który nie jest jakimś wymysłem, tylko my mamy polityki, wobec, zgodnie z którymi działamy, mamy ludzi, tak zwanych diversity officerów, którzy podejmują działania, tak, i są takimi strażnikami tego, w jaki sposób cała organizacja działa.
No i po części odpowiedziała Pani już na moje drugie pytanie, czyli jakie są już bezpośrednie korzyści biznesowe z tego, więc jeżeli Pani miałaby coś jeszcze do dodania, już tak bardziej szczegółowo, to bardzo proszę, a potem poproszę pozostałych panelistów.
Ja na pewno bym dodała jeszcze jeden ważny element, to taki, że przykład idzie z góry, tak? Że jeżeli nie ma zarządu, który jest świadomy korzyści wynikających właśnie z różnorodności i tej inkluzywności, tak, włączania, no to, to pewnie będzie to trudna, trudny proces, tak, który będzie o wiele dłużej trwał. Natomiast jeśli mamy drużynę, tak, mamy ludzi, którzy ten top management, ludzi, którzy zarządzają i dla których jest to istotne i jest ważne i podkreślają to na każdym kroku, no to to jest kaskadowanie, tak, tej wiedzy i tych wartości, tak, wartości, którym żyje dana, dana organizacja i w co wierzą pracownicy. Bo moim zdaniem w tej chwili w ogóle tą przewagą wielu firm jest to, że działają zgodnie z wartościami, tak, z wartościami, które wyznają, które wyznają pracownicy, ale też klienci. I to też buduje przewagę na rynku i lojalność zarówno pracowników, jak i klientów.
Dziękuję. I teraz chciałbym Panią Prezes zapytać, bo działając obecnie w branży I T, jak sama Pani zauważyła, jest tam bardzo niewysoki odsetek na przykład kobiet, więc to pytanie do Pani, jaką korzyść mogłyby właśnie kobiety w tej branży, bo jednak utarło się, że, że to mężczyźni są lepszymi informatykami. Czy może Pani temu stereotypowi zaprzeczyć, jakieś argumenty w tym temacie?
Nie, ja nie chciałabym się skupić na tym, żeby, żeby mówić, kto jest lepszy, kto jest gorszy. Najważniejsze, żeby dać szansę. Ja powiem tylko z mojego małego przykładu. Jesteśmy firmą niewielką, zatrudniającą kilkadziesiąt osób, ale i współpracującą z różnymi partnerami. I swoje produkty, zajmujemy się szkoleniami kompetencji cyfrowych i programowania. I swoje produkty w pierwszym momencie, kiedy startowaliśmy, praktycznie były to wszystko kursy programowania. I, a mamy swoją wizję i misję. Misją naszą jest demokratyzacja dostępu do nauki, programowania i kompetencji cyfrowych. I zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić, żeby w tej, w tym I T znalazło się więcej kobiet, ale nie tylko kobiet, bo zwracaliśmy uwagę, żeby żadnej grupy społecznej nie pominąć, a więc osób z niepełnosprawnościami, osób, y, które są może nie aż tak bardzo um, utalentowane technicznie, czyli nie będą zajmować się programowaniem. Więc zaczęliśmy od produktów, produktów i przy, przyglądać się, czego kobiety, zachęcać kobiety do zmiany, do rozwoju i czego kobiety mogłyby się nauczyć, żeby zaistnieć w branży I T, która ich bardzo, bardzo potrzebuje, bo trudno sobie wyobrazić, żeby powstawał produkt, który miałby służyć całemu społeczeństwu, a tylko część męska, czyli jedna grupa społeczna realizuje ten produkt, który ma służyć wszystkim, wszystkim osobom. I często zdarza się, że ten produkt jest niedostosowany. Więc zaczęliśmy od kursów, które są bardzo potrzebne w I T, ale nie tylko dotyczą programowania. I teraz z satysfakcją mogę powiedzieć, że naszymi absolwentami ponad blisko siedemdziesiąt procent to są kobiety. Więc można to robić poprzez świadomą politykę, poprzez pokazywanie pozytywnych przykładów, poprzez inspirowanie kobiety przykładami, że niektórym się to udało. No, trzeba bardzo śledzić rynek, ale przede wszystkim chciałabym jeszcze raz podkreślić to, co pani dyrektor powiedziała, że tu są absolutnie wymierne korzyści. Ja tylko wspomnę o kilku, które były zmierzone i one pokazuje badanie Konfederacji Pracodawców, Lewiatan, że zwiększenie następuje kreatywności zespołów aż o czterdzieści jeden procent, jeżeli jest realizowana świadomie polityka różnorodności. Zatrzymywanych w organizacji najlepszych pracowników i, i pracownic jest to trzydzieści sześć procent. Lepsze wykorzystanie potencjału to jest trzydzieści sześć procent.
Zwiększenie satysfakcji pracowników, ponieważ to jest też kolejne trzydzieści sześć procent, ponieważ ludzie lubią pracować w zespołach różnorodnych. Widzą, że od siebie mogą się czegoś nauczyć. Od osób dojrzałych mogą nauczyć się doświadczenia życiowego. Tego się nie zdobywa, tego się nie, w książce nie wyczyta. Od młodych można się nauczyć, jak, jak odważnie korzystają z technologii. No i oczywiście różnorodność i prowadzona polityka różnorodności w zakresie rekrutacji powoduje, że mamy znacznie lepszą rekrutację i to jest kolejna liczba trzydzieści dwa procent. Więc widzimy, że polityka różnorodności to są same zalety i wartości.
Dziękuję. Panie teraz, panie profesorze, poprosiłbym o głos mm, pana właśnie przedstawiciela środowiska akademickiego, naukowego. Jak to, jak to wygląda z tej strony?
Tak,
Bo jak wspomniał pan wcześniej o różnorodności płci, etnicznej, religijnej.
tak.
Pani dyrektor wspomniała również o...
Tak, to, to tak, oczywiście, więc na pewno te korzyści, tu już pani dyrektor powiedziała, mnie się to bardzo podoba to stwierdzenie, że, że wynika z, z, z pojęcia dywersyfikacji, tak, czyli w inwestycjach zdywersyfikowany i tutaj troszkę podobnie, jeśli mamy zdywersyfikowany zespół, wtedy chyba jest mniejsze ryzyko działania jednostronnego tego zespołu.
Tak? Bardzo proszę.
To jest pierwsza rzecz. A tutaj już też pani prezes mówiła o, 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 o no synergii, może nie mówiąc otwarcie tego słowa, ale właśnie synergii, to znaczy tego, że, że te pomysły, te kwalifikacje mogą dawać ten efekt. Ja powiem tak, że w edukacji, no ja prowadzę edukację na właśnie finansów, tego obszaru finansowego, no i tam jest tak, że rzeczywiście na studiach jest zdecydowanie więcej pań. Jeśli mówimy w tej chwili o różnorodności ze względu na płeć oczywiście. Jest zdecydowanie więcej pań, dwie trzecie do jednej trzeciej obserwuję to. Później zawsze się pojawia pytanie, a co się później dzieje dalej, tak? Że, że już w firmach finansowych to już wcale nie jest taka proporcja. Więc wypadałoby w tym kierunku prowadzić działania, żeby zachęcać i to jest robione. Dalej, co jeszcze mogę powiedzieć? Ta dywersyfikacja, przepraszam, jest to różnorodność na poziomie takim etnicznym. Ja obserwuję na tych programach międzynarodowych, mamy sporo osób z różnych krajów i też właśnie niekoniecznie to są wszystko Europejczycy, tylko z różnych krajów. I widzę, że te zespoły, które jak robią projekty na przykład, to te zespoły, które są mieszane w sensie właśnie różnych grup etnicznych, no też płciowych, no to one mają znakomite wyniki, bo wzajemnie jakby wspierają w tym zakresie. Także myślę, że to jest ważne, że na poziomie edukacji. Jeszcze jedno dodam, tutaj też to było trochę wspomniane, no, ta, ta, ta różnorodność w tej chwili się, że użyję tego słowa, przebija dzięki chyba no, E S G, To znaczy, ponieważ E S G stało się już realne, to nie jest tak, jak było jeszcze ileś lat temu, że a, to takie feneberie są, tylko właśnie teraz to już jest realne, na E S G można więcej zarabiać chociażby na rynkach, a to E S G uzasadnia właśnie między innymi to, że potrzebna jest, potrzebna jest różnorodność, chociażby przez ten aspekt tego G, tak jakby w tym, w tym E S G, czyli governance, czyli różnicowanie zespołów, różnicowanie rad nadzorczych i tak dalej, i tak dalej. Czyli myślę, że to jest z punktu widzenia akademickiego to jest bardzo ważne i też podkreślam to, że te badania, co prawda one nie są najnowsze, ale pokazują właśnie, że, że, że na przykład chociażby religia też może mieć jakiś wpływ, taka różnorodność, tak? Poprzez przekazywanie sobie pewnych zasad na przykład. Także tak, tak bym to widział.
Dziękuję. Musimy troszkę przyspieszyć, bo nam nie, nie wiadomo, kiedy minęło dwadzieścia minut, zostało nam pięć. Ale jeszcze bym się raz zwrócił do pana profesora, bo pan już coś zaczął mówić wstępnie o, o tym, od czego należy zacząć yy, taką politykę różnorodności w spółce publicznej. Wspomniał pan, że przewaga jest kobiet na uczelniach, a potem mamy zupełnie inne wskaźniki już w spółkach, w firmach. Więc od czego takie spółki publiczne, firmy powinny rozpocząć yy, politykę różnorodności?
No to jest dobre pytanie. Ja jestem, to jest dobre pytanie. Jestem outsiderem oczywiście z punktu widzenia firmy. Ja myślę, jeśli chodzi o te dziewczyny czy pan, panie na uczelniach, no to ja mam doświadczenie ze studiami ekonomicznymi i finansowymi przede wszystkim, tak? Bo pewnie inaczej jest na politechnikach, w tych kierunkach technicznych, czy właśnie to, co tu była mowa w I T chociażby. Więc myślę, że to jest no, świadomościowo, ja to cały czas tak widzę i spółki powinny zachęcać. Ja no oczywiście, jeśli będzie polityka taka, że będzie przede wszystkim zatrudnianie na przykład kobiet, czy, czy mniejszości etnicznych, czy coś, to to może być różnie odebrane przez no, ogół środowiska, prawda? Ale takie zachęcanie, no i przede wszystkim pokazywanie, w których obszarach szczególnie nam zależy, żeby były to osoby, no chociażby z innych kultur. Jeśli jesteśmy na rynku globalnym, to bardzo nam były potrzebne te osoby, które znają ten rynek. Chociażby na przykład tam, gdzie podaję przykład finansów islamskich tak zwanych, tak? Tu jest różnorodność religijna akurat, które się opierają na nieco innych zasadach. I wtedy kontakty, czy to, że się ma w swoim zespole taką osobę, na pewno będzie pomocne. Także myślę, że to jest taka troszeczkę, przepraszam, ale jednak praca, praca, praca u podstaw. Tego się nie da, moim zdaniem tego się nie da zrobić takim szybkim dekretem w tym zakresie, bo tylko raczej uświadamianiem, promowaniem, zachęcaniem.
Dziękuję. A jak to wygląda w banku?
A ja myślę, że tak, że jeżeli miałabym poradzić, tak, i, i doradzić, od czego zacząć, no myślę, że Tu też ważna jest komunikacja i dialog z pracownikami i tak naprawdę badanie tego, zacząć od etapu badania, tak, na jakim etapie dana organizacja jest. Poza tym ważne jest też to, by korzystać po prostu z wymiany doświadczeń innych organizacji, by czerpać doświadczenie z tego, z innych organizacji, które są już gdzieś tam dalej. I, i zapewniam, że ktokolwiek by przyszedł do nas, to dostanie taką, taką informację i my chętnie dzielimy się naszymi praktykami i jak myśmy zaczynali i jak wdrażamy. Zresztą to jest proces, który tak naprawdę się nie kończy. To jest proces, który nieustająco trwa. My też mamy wiele wyzwań, które są, z którymi się mierzymy. I, i, i myślę, że to, to jest w Polsce jeszcze długi, długi czas i proces, byśmy rzeczywiście mogli powiedzieć, że jesteśmy organizacjami różnorodnymi w pełni.
I pani prezes, jak z pani punktu to widzenia to wygląda, szczególnie, że pani pracuje chyba w branży, jak sama pani zauważyła, najbardziej opanowanej przez mężczyzn.
Tak, ale myślę, że ja zgadzam się z moimi przedmówcami, no nie ma idealnej recepty, ale przede wszystkim należy zrobić badanie i ankietę przy udziale oczywiście pracowników i zarządu, tak, żeby określić, co jest przed nami, jakie są cele i wyzwania organizacji. I taka ankieta, musimy zbadać przede wszystkim różne obszary, czy gdzieś jesteśmy w tyle, czy co trzeba zrobić, żeby ta różnorodność we wszystkich obszarach, czy rekrutacji, awansu, wynagrodzeń była dotrzymana. To są tak, tak naprawdę prace od, od, od podstaw, ale to nam gwarantuje, że przynajmniej na jakiś okres czasu będziemy mieć opanowane, ale tak jak pani dyrektor powiedziała, to jest w zasadzie niekończący się proces, bo organizacja się zmienia, zmieniają się cele, wyzwania, zmienia się nasza konkurencja, musimy podpatrywać, jak zdobyć przewagę konkurencyjną, więc, ale przede wszystkim trzeba wyjść od jakiegoś stanu, przeanalizować ten stan w naszej organizacji, by móc zbudować taką politykę różnorodności, która będzie się w czasie zmieniała, ale która będzie odpowiadała na wszystkie potrzeby wszystkich pracowników i która będzie zespalała tych pracowników. Ta komunikacja jest niezwykle istotna. Komunikacja zarówno młodych do, i z osobami doświadczonymi. To się tylko tak wydaje, że to jest proste, ale to naprawdę sprawia dużo problemów.
Dziękuję Państwu bardzo. Nie wyczerpaliśmy pełnej listy, ale zostało nam w tej chwili dziesięć sekund do końca, więc jeszcze raz dziękuję za udział w panelu. Mam nadzieję, że nasi słuchacze będą zadowoleni. Do widzenia.